Drodzy bracia i siostry, słyszałem kiedyś taką historię, nie wiem, czy jest prawdziwa. No niewykluczone, że tak się stało, ale byłoby to rzeczywiście dziwne. Mianowicie, był pewien młody człowiek, już taki po studiach, wybitnie zdolny w swojej branży, mniejsza o to, co to była za branża, jaka dziedzina nauki. No i oczywiście wszyscy wiedzieli, że po magisterium zostanie na uczelni, będzie pisał doktorat. I rzeczywiście dość szybko napisał ten doktorat. Doktorat był wybitny, bo i ów człowiek był wybitnym intelektualistą w tej branży swojej. Był jeden kłopot. On się tak tremował przed ludźmi, że wszyscy wiedzieli, że on tego doktoratu nie obroni. On po prostu wszystko mu w głowie się zakręci, za nie mówi i no nie obroni, nie ma szans. Taka jakaś psychiczna blokada na wystąpienia publiczne. Więc jego przyjaciele zrobili taki fortel, że dogadali się z profesorami, w restauracji zamówili stolik i pod pretekstem imienin jednego z nich, on też został zaproszony, przyszli, jedli, pili i ci profesorowie naprzeciwko, on nie wiedział, że to są profesorowie z innych uczelni polskich, zaczęli pytać, a pan podobno napisał pracę doktorską, tak, a jak pan tam tezę stawia, a jak pan to uzasadnia, a na czym się pan opiera? No i tak on tak opowiadał z entuzjazmem przy dobrych napitkach. I po godzinie oni mu powiedzieli, zdał pan, obroni pan doktorat. Profesor taki, a taki Uniwersytet Poznański, profesor taki UJ. On zbaraniał. Myślał, że to są jacyś tacy no, koledzy tych, czy starsi koledzy tych swoich przyjaciół. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że dzisiaj Jezus został zaproszony na posiłek, ale tak naprawdę został zaproszony na egzamin. Został zaproszony na egzamin, czy jest prawdziwym Mesjaszem, czy jest prorokiem. No i jak widzicie, jak słyszeliśmy przed chwilą, Jezus zaczął ten egzamin oblewać, bo się pozwolił całować prostytutce po nogach i obmywać swoje łzy łzami. Potem, jak się okazało, to Jezus był tutaj egzaminatorem, a egzamin zdawała prostytutka i faryzeusz. Faryzeusz, no przepraszam za słowo, głupi był, bo Ewangelia mówi, mówił sam do siebie. Gdyby on wiedział, co to jest za kobieta, to by nie pozwolił jej się dotknąć. Mówił faryzeusz sam do siebie. Drodzy bracia i siostry, pogubimy się zawsze na wszystkich Bożych egzaminach, jeśli będziemy mówili sami do siebie. I tu nie chodzi o ten przywilej, który mają ludzie starsi już z pewną demencją, tylko żeby ten faryzeusz się pomodlił. Boże, pomóż mi rozeznać, czy to jest prawdziwy prorok. Boże, daj mi jakieś światło, daj mi pokorę, daj mi cierpliwość, daj mi mądrość, żebym ja odkrył. To on mówił sam do siebie. Wielu ludzi myśli, że prowadzi głębokie życie duchowe, bo lubią w myślach mówić sami do siebie.
To co nieraz mówię, ktoś przychodzi i mówi, godzinę klęczałem w klęczniku, tak się namodliłem. Ale ja potem pozwalam sobie zapytać, a ty jak się modliłeś? Co? No tak rozważałem moją sytuację na studiach, moją sytuację rodzinną, szansę uzyskania kredytu i tak od czasu do czasu życzyłem, Panie Boże, pomóż mi w tym wszystkim. I ktoś rozmyśla sam o sobie, o swoich problemach bez Boga i myśli, że to jest życie duchowe. Nie. Życie duchowe to jest kontakt z Bogiem, to jest proszenie o światło, to jest rozważanie wszystkich spraw razem z Ojcem, Duchem, Jezusem, ze świętymi. Bardzo ciekawą rzecz mówi, zostały jej grzechy odpuszczone, chociaż bo umiłowała bardzo. Proszę zwrócić uwagę, to jest dziwna spowiedź, bo jawnogrzesznica nie wypowiada swoich grzechów. Jezus się od niej tego nie domaga, bo Jezus wszystko wie. Jezus zna wszystkie grzechy. Doskonale wie, kim ona była. Ale dlaczego został jej grzech odpuszczony? No nie spełniła tutaj warunków spowiedzi, których my się uczyliśmy z katechizmu, że trzeba wyznać grzechy, powiedzieć księdzu, kiedy się ostatni raz było spowiedzi. Tych formułek nie ma. Powtarzam, Jezusowi to było niepotrzebne, On znał jej grzechy. Ale dostała rozgrzeszenie, bo bardzo umiłowała. Kochani, nieraz ktoś się pyta, kiedy spowiedź jest ważna? No proszę księdza, jeśli ja wyznam szczerze wszystkie grzechy, jeśli żałuję, jeśli postanawiam poprawę, no to dostanę rozgrzeszenie i spowiedź jest ważna. Jeśli nie wracasz do miłości, to nie jest ważne. Spowiedź i przebaczenie Boga, miłosierdzie Boga ma nas wprowadzić z niemiłości do miłości. Każdy grzech, który popełniamy, jest zaprzeczeniem miłości. Każdy. Obżarstwo, nie kocham siebie. Plotkarstwo, nie kocham przyjaciół. Niechodzenie do kościoła czy nie odmawianie pacierza, nie kocham Boga. To jest zawsze coś nie kocham. Albo siebie, albo bliźnich, albo Boga. I teraz nawrócenie to jest powrót do miłości. Że tego męża, którego zmieszałem z błotem, albo odwrotnie, żonę, którą zwyzywałem i może nawet rękę na nią podniosłem, to ja ją zacznę kochać. Oczywiście to nie znaczy, że wrócę do domu i od razu będzie sielanka, ale będę walczył o miłość. Drodzy bracia i siostry, ta dzisiejsza przypowieść, ta historia przypomina nam właśnie taką bardzo ważną rzecz. Nieraz ktoś pyta, z czego robić rachunek sumienia? No w zasadzie z tego, czy kocham siebie, czy kocham bliźnich, czy kocham bliźniego. Pamiętajcie, ojciec Pelanowski kiedyś mówił, że nie potrafi zgrzeszyć człowiek, nie może zgrzeszyć człowiek, który nie umie kochać. Bo grzech to jest zaprzeczenie miłości, zdrada miłości, to jest odrzucenie miłości. Jeśli ktoś nie został nauczony miłowania, nie popełnia grzechu, ale kiedy ktoś wie, co to jest miłość i zdolny jest do miłości, a mimo to nie okazuje jej sobie, bliźnim Bogu, wtedy jest grzech. I nawrócenie, spowiedź to jest powrót do miłości. To nie tylko, że ja powiem, że ja kłóciłem się z bratem, Więcej nie pamiętam, no ja rozgrzeszam. Ale bracie, czy ty teraz do tego swojego brata będziesz próbował wykrzesać trochę prawdziwej miłości? Wykrzesać prawdziwej miłości. W religii chrześcijańskiej chodzi bowiem o w istocie nawiązanie kontaktu z Bogiem miłosiernym i ten kontakt może być bardzo różny. Dzisiaj widzimy dwie skrajności. Jedna skrajność to jest relacja tej kobiety do Jezusa. No ona widzi w nim wszystko. Ona widzi w nim wszystko, ona widzi jeden wielki ratunek, jedyny ratunek dla siebie, dla swojego życia, które jest tak zmarnowane. Przy okazji, proszę Państwa, taka refleksja. Parę razy, chyba ze 2-3 razy widziałem w telewizji jakieś wywiady zrobione z prostytutkami. No więc we wszystkich tych programach i wszystkie te prostytutki, które coś mówiły do kamery o swojej profesji, o ile tak można powiedzieć, robiły to w sposób sztucznie wulgarny, taki arogancki, taki gruby, brzydki, szorstki. One muszą zagłuszać swoją kobiecość wrażliwą, żeby to robić to, co robią. Bo normalna kobieta czegoś takiego nie zrobi. Więc one muszą ciągle brudzić się, wmawiać sobie, że jestem właśnie jakimś twardzielem, jakimś kimś takim niewrażliwym, a w istocie są to, jak każda kobieta, na pewno pokancerowane, przepraszam za słowo, osobowości, ale też i tęsknota za życiem czystym, pięknym, za piękną miłością. Ja Państwu mówiłem, jak ksiądz proboszcz z Placu Trzech Krzyży mi opowiadał, że pewnego dnia styczniowego, kiedy chodził po kolędzie, zastukał do pewnego mieszkania, wszedł, uderzył go piękny zapach. Jedna pani ładnie ubrana, druga pani ładnie ubrana, trzecia pani ładnie ubrana i zorientował się, że wylądował w agencji towarzyskiej. No ale już mówi, nie będę się wycofywał. Przyszła ta pani szefowa, nie pytała, czy on prywatnie, czy służbowo. A on mówi, co miałem zrobić? Nie wiedziałem, co im powiedzieć, nie chciałem się tam jakoś mądrzyć. Wyjąłem obrazki z Matką Bożą Częstochowską i dałem tym prostytutkom po obrazku. Jedna, dwie zaczęły tak płakać. Tak strasznie płakać. Bo to dziewczyny po pierwszej komunii, może nie jedna z nich bierzmowanie nawet miała. Więc ta natomiast, ta prostytutka zajmuje się w sposób tak wrażliwy, czuły wobec Jezusa, tak otwiera i upokarza się.